Cześć wszystkim, jestem Arwi Games i witam was w pierwszym odcinku zagramy y, Amateur Surgeon. To oj, seria reklama. Więc tak, to jest taka gra. Większość pewnie osób nie zna. No i po prostu tym o to chodzi, że ten. Jesteśmy osobą... Jak on ma? Adamem? Alanem? Jesteśmy powiedzmy panem, bo jesteśmy, wiecie, osoba, która rozwozi pizzę, zapomniałem, jak to jest po polsku. I spotykamy doktora, który nas uczy, jak żyć życie, które my mamy tego po prostu nauczyć, jak się operować na ludźmi. I to będzie pierwszy odcinek, będę nagrywać to praktycznie z wszystkich części, które znajdę. Ale na początku, jak to w ogóle zacznę, to w ogóle się zaloguję na konto, żeby mieć zapisane swoje rzeczy, więc zaraz do was wracam, a jak, za, a jak wrócę, to zaczniemy sobie grę. To jest jeszcze gra z mojego dzieci i zawsze gra, kiedy byłam mniejsza. Zawsze w nią grałam i nigdy nie miałam jej przejść, więc zaraz do was wracam. Dobra, więc już zrobiłam konto, czyli mogę dokończyć grę. I tak, jeśli chcecie wiedzieć, gdzie gram, to to sobie na gry kropka p l i już. Żeby było łatwiej i zaraz tutaj właśnie zaczniemy od pierwszej osoby. Tak. Mogę wybrać tego, no ale dobra. Sorry za to. Wiem, tam tego mówią, mnie to nie obchodzi, już to znam. Jeśli to może sobie zobaczymy takie coś, więc on będzie nas uczył podstaw. Mówię wam, nie jestem najlepsza w tą grę, ale tam umiem to trochę. I będzie, będą lagi, ponieważ mój komputer lubi lagować. To co wam powiem już. Więc sorry, jeśli wam to przeszkadza te lagi. Na nic mogę z nimi zrobić. Po prostu ja tak żyję z komputerem. Lagi są moją częścią życia. I sorry, jeśli jeszcze jakieś dźwięki z tyłu, to są moi rodzice. A mój tata nad czymś się śmieje, czemu ogląda, nie mam pojęcia. I tak on uczy, że nam, że tutaj trzeba zaszywać, że tutaj trzeba palić ogniem, żeby to i żeby pain away, czyli ostać pain tego <laughs> bólu. Więc co mówią? Who are you? My name is Injured Bleed. Czemu się nazywa krwawić?
Boję się. Can you teach me, Dad, uh, how to do surgery? Teach surgery? I... I couldn't. Not again. Why not? I've got a bunch more tools in the van, and if that tool table over there doesn't scream operation, I don't know what does. And who would you want to operate on, on a washed up old tramp and pizza boy? Crash. Więc ja jest kolejna rzecz sobie. Będę to po angielsku czytać. Nie chcę się tego tłumaczyć, ponieważ prawdopodobnie większość osób wie, co oni tam mówią. Ja na pewno wiem, więc... Ugh. Hello, Mister Bulgar. Fall through the window trying to rob our clinic? Cl- clinic? Yep, you're in the look. Today is class expo experimentation. Sorry. Więc tak, on to jeszcze uczy więcej. Ja znam, wiem jak wszystko się używa. Tylko najgorsze, czego nienawidzę, to jest używać ósemki, czyli tego, żeby y, pomóc im żyć. To mnie zawsze wkurza. Nigdy go nie lubiłam. I tak, głosy mam wyłączone, ściszone, ponieważ nie chcę, żeby mi to przeszkadzało, bo zazwyczaj to przeszkadza w filmie, ponieważ tutaj mi zagłusza film. To mnie trochę wkurza. I tak. Nie wiem, próbuję sobie po pięć, po, wiecie, po jednej jakby tabeli z w każdej odcinku. I jeszcze postaram się nagrać dwójkę, trójkę i tam do końca. Jeszcze gram to na, jeszcze, jeszcze to gram na telefonie. Jedna z moich ulubieńszych części na telefonie są. Kocham, właśnie na telefon mi się bardziej podoba, bo jakoś wygodniej mi się robi. Choć są cięższe, mówię wam. Są cięższe. I tak. Sorry. Rodzimy się takie zali. Ja mi się wkurza. Więc jak mówiłam, że spróbuję sobie ciekawe, że i to, że ten te moje ulubione to jest na telefonie. A czemu? Ponieważ po prostu nie lubię tak myszką siedzieć i machać w bokach. I o to chodzi, że po prostu jakieś <laughs> wygodnie mi się gra na telefonach, na tabletach takie gry. Ponieważ po prostu nie ma, nie ma takiego problemu jak reklam, bo że ktoś mi będzie chciał przerywać, to że mogę zawsze zatrzymać grę, tutaj też mogę po prostu nie być nigdy nie chcę. Więc wiecie.
Więc mówię, że numer jeden jest lepszy, najlepszy, że gry są najlepsze na komputerze takie. Ja wolę grę komp- telefonową, androidową. Po prostu jakoś mi się wygodniej ją gra, nie wiem czemu, po prostu mam swój styl, że wolę gry na komputerze, grać na telefonie. Tak może w większości gier. Więc zaraz warto muszę tutaj sprawdzić, co mama mi tam kazała sprawdzić. Więc wracam i za momencie. Dobra, wróciłam, więc tam, dobra, trzeba właśnie jesteśmy po tej operacji i dobra, on na imię Tommy. Ugh, wow, hey, do I recognize you? Me? No, I'm sure you couldn't. There was a doctor got himself into a heap of trouble a few years back. Lots, a lot of unexplained deaths. Then he just disappeared. Thank you, come again. A, jego prawda, jego prawda będzie chyba wyjaśniona, jak pamiętam, w drugiej części, więc trochę poczekam sobie. Ja nie jestem lepsza w tą grę, więc już tam mówię na początku, mogę trzy razy umrzeć, czy jakoś tak. Ja nie jestem pewna. Hmm. So there's true what he said. You're a doctor? No, I mean, I used to. Can you teach me how to cut, I mean, help people? <laughs> Boże. All right, Alan. But we have, we may have to go impulse with tools a little. A little. Dobra, więc kolejny. Hey, can you guys help out a friend? Wow, that porcupine has a ability stuck in, in its ass. Boże, I went and pick up this here prickle pig, but don't fell on instead. Oh. Musiałam odwieźć, nie, to tego nienawidzę. Że wam to mówi na początku. Będzie mu to życie tak pomóc. Więc daleko tam będzie tam filmu, więc to teraz nie ma, a teraz idą jeszcze cztery tygodnie w szkole, pięć tygodni w szkole i mamy właśnie holiday'a naszego. Summer holiday. Jeszcze nie mogę się doczekać czwartku i piątku w tym tygodniu, ponieważ mamy, jak, jak się mówi, dzień sportu w piątek i mamy letni koncert w czwartek, w którym dwóch sobie będzie brał udział. W piątek trzeba brać. No tego nigdy mam, nigdy nie mam tej ósemki, że teraz umiem, jak letko. Nie umiem najlepiej, ale tam umiem sobie, żeby go tam uratować.
Tego to wam powiem. Ale nie jestem ekspertem. Nigdy tego nie kapuję. Się robi się jakoś tak? Ale chyba nigdy tego nie miałam używać. Zawsze, zawsze szłam za nim. Po co tylko na to naciskałam, a teraz się wziąłem, trzeba za tym chodzić. Tak wiecie, okrążać to. Ponieważ teraz tak, jak się rozumiem, jest sobie lepiej. Jeszcze nigdy nie oglądam YouTube'a, kiedy byłam mniejsza, tylko na dworze siedziałam. To to powinnam teraz będzie robić, ale Anglii nie ma takiej pogody, która ci na to pozwala. Tylko zawsze jest też, aby troszeczkę dzisiaj, dzisiaj było ładnie. Dzisiaj, znaczy, dzisiaj nie było aż tak ładnie, nie było słońca. Ale był, bo, bo może zachmurzenie, ale było ciepło. Tylko mogę jak to wam wyjaśnić. Po co było zachmurzenie? I było ciepło. O, jeśli macie jakieś problemy, że powiedzmy coś by sypleniła na filmach, odchodzi, że <clears throat> komputer jakoś tak, po co kiedy montuję, też tak, tak to mnie też wkurza. I trochę też mój głos się miesza z komputerem, ponieważ muszę sobie kupić jakieś, muszę sobie kupić mikrofon, bo jeszcze nie używam. Ja gram bez słuchawek. Wiem. Wiem, wiecie, że bieda taka coś. Nie, nie o to chodzi. Po prostu nie chcę się na razie kupować słuchawek, kiedy mogę to kiedy inne sobie rzeczy kupuję. On jeszcze umiera? Chociaż była po prostu gdy zawsze umierałam, kiedy byłam mała. Nie wiem, czy to było na serce, ale wiecie. Who cares? Well. A tak na sercu. To można chyba tylko na organach robić, jak pamiętam. Co, co ja sobie robię, kiedy jest w pół do dziesiątej i nie mam internetu jakoś? A gram grę internetową. Au! Dobra, zawsze się śpieszę, kiedy mamy mało życia. Później chcę się tam ich już leczyć i to już jest prawie koniec. Więc szybko tutaj to rób. Niech wiecie, inny wyjść z myszką i zrobić. Ja nie wiem, jak moja siostra może rysować myszką.
Nie mam pojęcia. Ja nienawidzę myszek. O i chyba, chyba wiem, czemu wersja na telefonie była dla mnie łatwiejsza, ponieważ ona miała zastrzykawkę, która dawała życia. To jest takie coś, czego wiersuk nie potrafi używać, więc wiecie. Okej, kolejny jest. My name is Cletus. Cletus? Kam tatuaże. Hey, that was pretty good. Thanks kindly. So are you... So you are the Renegade Joker that Bogus was talking about before? Ali, you have some real talent. I will continue to train you if that's what you want. It's what I always wanted. But I will only do so on the condition that we do not talk about my past. It is uneventful and uninteresting, I assure you. Okay, you're the boss, dog. Więc jeszcze dwie osoby, tak? I skończymy dzisiejszy odcinek. Gramy chyba pięć minut, nie wiem. Sześć. Widzicie, zaraz wracam tylko ten internet naprawdę, ponieważ nie go i nie chcę, żeby coś się stało, więc zaraz do was wracam. Okej, więc teraz zaczynamy z Cloud. I hear you boys were searchers of kind go go go. Hello, are you drinking paint? Doesn't say I shouldn't own the can, and that means a big fat payout from the paint company. Same goes for the nail gun maker who didn't mention that I should shoot myself in the chest. I shouldn't. Oh, to musi boleć. One Daniel coming up. O Boże, nigdy go nie miałam, przecież chyba miesza. Trzeba też szukać tutaj teraz. Co były? No te. Hmm. Zgubiłam słowo. O tak, te... Jak się mówi, śruby. Ponieważ on sobie strzelał pistolet. Tutaj i tutaj. Czekaj jeszcze raz. Tutaj i tutaj. Zresztą palcem ustawiam. Znaczy to pomagało znaleźć. Też nie lubię tego, że jeśli jedno pominiesz, choćby jedno, to od razu przegrywasz. Zawsze mnie wkurzało i nadal mnie wkurza, nieważne co. Kocham to, że to trzeba z zszywaczem.
Wiecie, ja tam tyle jestem, więc nie wiem, co mówię. Albo twórcy gier tej gry. Co wy mieliście w swoich głowach w tej, które robiliście? Tak samo i do chińskich twórców gier. Nigdzie więcej w głowach stoi. Robią jakieś gry jak... Nie wiem. Nie mam pojęcia. Jak to na to wyjaśnić. Może kiedyś spróbuję nagrać jakiś film z moją koleżanką, Dianą? Tylko że on będzie angielski prawdopodobnie, ponieważ ona nie mówi po polsku. Znaczy, rozumie tam polski, ale nie mówi nim. To nie jest jej język. Tutaj, tutaj. Po co naprzeciwko siebie? Tak jak można, że są przeciwko siebie. Kiedyś na pewno, kiedy skończę tę grę, bo ją lepiej rozumiała, powiedzmy tę pierwszą, to będziemy przechodzić i spróbować wszystko robić na A albo S. Nie wiem, jaka to jest najlepsza, nie wiem, jaka to jest najlepsza ocena. Po co najlepszą ocenę? Awesome. Awesome. Great. Wiem, że już niektórzy z was mają, nie będą mieli wolne niedługo. Ja jeszcze mam cztery tygodnie szkoły. Pokończę dokładnie dwudziestego pierwszego lipca. Rok przed moją, rok przed moimi uro-, ty, rok, tydzień przed moimi urodzinami. Sorry za to. Jeszcze to nic nie robiłam, ponieważ musiałam y, iść na by moich przyjaciół urodziny. Mogę na przykład Dawida i mojej przyjaciółki Diany. Jeszcze coś tam było na to wszystko do szkoły się szykować. Okej, więc jest kolejny. O ma to, że ten śrubokręt w głowie. Ja tam nic nie mówię. To jest on. You guys are okay. Here, take my chainsaws as a thank you. I'm sure a pair of makeshift servers such as yourselves could use it. Oh, to skąd go myśmy? Myślałam, skąd my mamy, skąd my w ogóle mamy ten dziwny, skąd my mamy w ogóle siekiera? Piłę, piłę. Sweet, hey doc, you have anything you need updating? Rum, rum. <sighs> Sign. Więc to jest trend, o, tylko on wyszedł na to, ponieważ przez te głupie hmm, leczenie go tego. Doctor's gonna help. I was down the back, rubbing. I mean, because I did, but I slipped and found on some bullet. Bullets. Co są bullets?
Kurwa, to jeszcze wiesz.
Ja tam mu nie ufam.
Ale w defensywie jeszcze tylko
No to chyba miał ołówki, jak pamiętam.
No też fakt, fakt. Ale lubi, kurwa, strzelanie.
Tutaj, tutaj, tutaj. Spadł na...
No tak,
To są ołówki. Eł. Wygląda jak kredki, ale są te naboje. Nigdy nie rozumiem tego, jak mama. Jak on może mieć ołówki? Ja tak mama, czemu on ma ołówki w klatce piersiowej?
Ale słuchaj, no pierwszy raz,
Chyba jak to musiało boleć. A jak, albo moje lepsze pytanie, jak mogły spaść na pff, na naboje? Przecież one, przecież one mogły tylko przestrzelić przez ciebie.
No Ukraina już odpadła.
Mogę tego tutaj użyć?
No i nie ma możliwości, żeby Finlandia kurwa wygrała z Niemcami.
Dziękuję, mogę. Więc pięć. Tyk, tyk, tyk. Trzy.
Ale jeżeli Niemcy nie wygrają, nie
I trzy. Zawsze trzeba kiedyś używać tych w... No, tych
Jeżeli Niemcy nie wygrają,
po prostu w środku, muszę powiedzieć, w środku trzeba to użyć. Raz, dwa, raz, dwa.
Z Ukrainą, to będzie nierealne.
I kolejne. Raz, dwa. Jeśli coś tak sobie to zaznaczę, to zawsze sobie zaznaczam to palcami na ekranie. To to by zawsze mój nawyk w szukaniu w tej grze. Nieważne w której części, zawsze to gram w pierwszą, bo pierwsza jest moja ulubiona. Nieważne gdzie nawyk, to jest moje zaznaczenie sobie palcami na ekranie.
Dwie strzeli.
Ale lagi. Ja widzę, kiedy są lagi w grach, bądź ja to zawsze przeszkadza mi.
Nie, nie, nie ma pierdolona do głowy, że nie,
Więc niedługo mam sobie kolejny odcinek M S P. Jeśli ktoś z was się chce spytać, czemu nie ma już kolejnych odcinków
po tej porażce z Walią, to Wali
Adventure M S, M S P. Tak, pierwsze.
to mi się wydaje, że
Skype nadzwyczaj nie pozwala grać na komputerach.
świata, nie?
To Skype zawsze zawiesza. Zawsze mi Skype zawsze wieczorami. Jeszcze to chodzi, że po prostu jeśli byśmy teraz zaczęli, to zapomnieliśmy, zapomnieliśmy naszych imion, znaczy imion nie, zapomnieliśmy naszych y, haseł i wszystkiego, więc już nie widzę sensu w tym. Może zacznę z kimś innym. Boże.
Ja też czytałem komentarz, że wygrał mocniejszą z Walią.
Zawsze mi się tak dzieje. Ale to zawsze, zawsze mi się tak dzieje w grach.
Dlatego ja się zrobił mecz,
Czemu gry mnie nie lubią?
ale inaczej teraz gramy. Kiedyś nie biegaliśmy
Tak samo Until Dawn mnie nie lubi. Zaczęłam sobie grać Until Dawn na P S cztery.
biegaliśmy na piłkę, na piłkę leciała na
<clears throat> I to było, kiedy podniosłam, kiedy zaczęło się coś fajnego dziać, gra mi się skraszowała. Po prostu takie, naprawdę?
Właśnie, o to chodzi, że wszyscy grają.
To samo było, kiedy było w Uncharted. Przechodziłam normalnie. Wszystko jest przez buga, że się zabiłam.
No ja się... No, to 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 ale ja się też bardzo... Wiem, ale ja się też śmieję, że ten, że najlepszy po meczu z Irlandią był
Nie, nie ładuj nic, nie przestawaj działać, nie ładuj nic. Tylko mi tutaj działaj.
oni dalej jakiś bramki pilnowali Lewego, bo tak jak
Czemu to się świeci obok? Czemu nie mogę dwa razy niczego tego użyć?
Milik miał okazję, a
Wystarczy, jakby ta gra nie pozwala mi tylko dwa razy użyć w, grze, e, w jednym miejscu.
później z wolnego to
Chyba tak jest.
no a później jak lewy
Nie krwaw. Nie krwaw mi tutaj. Nie krwaw. Nie krwaw. Nie krwaw. Boże. Nie kwakaj mi tutaj. No to musi boleć. Oni są... Oni są pod narkozą, kiedy się dzieje. Au, oni są przytomni.
super, bo był faul na
Nie, ja bym nie mogła. To wszystko, co mam mówić. Ja bym nie mogła tego przeżyć.
w polu karnym z Irlandią.
Bo jak ktoś się w tobie otwiera. Ać. Okay. You guys are so, you guys are great. The only hospital around here closed down a few years ago. So notice the one down there. Well, don't let us keep, let's keep you. Right, thanks again. I will spread the word about you guys. Okay, come, come. Więc kolejny odcinek będzie prawdopodobnie jutro, jeśli będę miała czas, ponieważ jutro wyjeżdżam na cały dzień do parku i są jakby ruiny stare. Co, i jeszcze pewnie będę wieczorem szukać do szkoły, więc dziękuję za oglądanie tego odcinka i trzymajcie się. Pa!
Yeah.